Cześć, tu Kamil z tej strony. Mamy tutaj booster packa. Zobaczymy, jakie będą tutaj dropy. Booster numer 1. Mi ogólnie ten dodatek słabiej dropił i tak samo Scarlet i Violet w stosunku na przykład do 151. Dobra, Misdreavus, Sneasel, Gothita, Marill, Seviper, Paldean Tauros, Luxio, Saguaro jest holo, Hariyama jest reversem i Tyranitar jako pierwszy holo. Iono, Naclstack, Kalmitaus, Snow Mountain. Ładny art. Grusza w wersji reverse i Brave Charm. Baxcalibur w wersji holo. Nie ma co w ogóle przekładać. Tinkatink, Mankey, Mabosstiff, Pupitar, Flamigo, Tyranitar w wersji reverse. Strasznie słabo się świeci. Pincurchin w wersji reverse i Slaking w wersji holo. A weźmy z prawej teraz dla odmiany. Energia to jest tam jakaś zwykła. Pikachu, ładny obrazek. Slakoth, Wattrel, Fuecoco, Floragato, Quaxwell, Delivery Drone, Wattrel w wersji reverse i mamy pierwszą Illustration Rare, Grafaiai i holo to mamy Pawmota. Bardzo ładna ilustracja. I lecimy dalej. Energia zwykła, to pewnie będzie kosz. I mamy tak: Slowpoke, Litleo, Rockruff, Pawmi, Pelipper, Fletchinder, Vigoroth, Wigglytuff jako reverse i Hoppip jako reverse. I kartą holo mamy Tinkatona. Quaxwell w wersji reverse i Hydreigon. I kartą holo jest Lokix. Dobrze, to teraz zrobimy 3 z lewej. Energia to od razu na bok. Tadbulb, Frigibax, Tandemaus, Cetoddle, Artazon, chyba jakiś stadion, Paldean Tauros, bardzo ładny art, na pewno nie ma, bo bym coś kojarzył, Practice Studio, Tinkaton w wersji reverse, Calamitous Wasteland w wersji reverse i Noivern w wersji X. Energia tutaj, woda i lecimy. Zapominam tych kart zbierać, ale to trudno. Delibird, Marill, Pineco, Delibird. Drugi, to jest powtórka? Tak, bo tutaj występują chyba karty w trzech artach. Bombirdier, Skiploom, Tendra, Paldean Wooper jako reverse. O, i jest Skeledirge, Bang, proszę bardzo. W końcu mamy jakiegoś konkretnego dropa i to chyba będzie double hit. Tutaj mamy alternate art i Skeledirge w wersji full art. Proszę bardzo. Double hit. Piękna, bardzo ładna paczka. Z tego właśnie, co już wcześniej mówiłem, 12 to jest takie powinno być minimum, czyli jeden drop na 3. Jak już jest 15, to jest bardzo dobrze. Nie widziałem chyba więcej niż 15 Także jak będzie 12, 13, no to będzie tak standardowo. Na razie mamy 4. Nasil, Fuecoco, Wattrel, Tinkatink, Floragato, Quaxwell, Delivery Drone, Cetoddle jako reverse i proszę następna Illustration Rare, Frigibax i kartą rzadką jest Sableye, Larvitar, Sandygast, Tarountula, Charcadet, Charcadet, Oranguru, Electrode, o, tego nie miałem, bo nie kojarzę w ogóle, Grafaiai, o, to jest ta wersja, tu mamy tą wersję Illustration Rare, Slowpoke w wersji Reverse oraz Girafarig i nie ma wersji Holo, za to jest Quaquaval w wersji EX, czyli kolejny drop. Dobrze, to wersja prawa oddała, to dajmy ją tutaj. Lecimy z następnym boosterem. Kod, energię to od razu wywalamy. Shroodle, Falinks, Jigglypuff, Tadbulb, Reversal Energy, Therapeutic Energy, Choice Belt. Widzę, że same takie niepokemonowe karty lecą. Rockruff w wersji Reverse i Garafai. I proszę bardzo, Full Art Clavel. Kolejny hit. Ładnie, ładnie. Kompletnie nie wiem, co to jest, kto to jest. Także ląduje na stronie prawej. I chyba ostatnia, trzecia paczka po stronie prawej i lecimy chyba z stroną lewą. Energia elektryczna i jedziemy. Murkrow, Misdreavus, Sneasel, Gothita, Pincurchin, Zweilous. Tego nie miałem, w ogóle nie kojarzę tej karty. Maushold i pierwszym reversem jest Pawmo i drugim Sprigatito i Gyarados w wersji Holo.
Super Rod, Luvdisc, Snover, tego nie kojarzę, więc chyba nie miałem. Super Rod razy 2, Palossand, Raichu, ładny obrazek, Gothitelle, Palossand jako Reverse i Pupitar i Tinkaton jako Holo. Lecimy dalej. Booster numer 2 strony lewej. Energia to tam wiadomo, na bok. Shroodle, Glimmet, Bramblin, Shinx, Farigiraf, Spidops, Passimian, chyba tak. Azumarill w wersji Reverse i Pawmot w wersji Reverse. Kartą Holo jest Hydreigon. Lecimy tu energia jakaś tam woda. I lecimy tak. Makuhita, Pincurchin, Deino, Magikarp, Brambleghast, Toxicroak, Crocalor, Quaxly w wersji Reverse i Gyarados i Glimmora w wersji Holo. Obecnie teraz jest jakiś zastój, więc lecimy ze stroną prawą. Zobaczymy, czy tutaj coś się zmieni. Następny pakiet to pewnie będzie Obsidian Flames do nadrobienia, bo jeszcze nic nie miałem, czyli te pewnie wszystkie ETB-ki. W sumie to jeden, blistery i te mini zestawy potrójne. A czy będzie taki duży booster, to się okaże. Frigibax, Tandemaus, Sprigatito, Magnemite, Raichu, Gothitelle, Arctibax, Delibird jako Reverse i Giacomo i Baxcalibur w wersji Holo. Dobra, następny kod. Lecimy. Energia trawy. Maschiff, Wingull, Pineco, Marill, Oranguru, Electrode, Garafai, Tropius i Pikachu w wersji Reverse i Sableye w wersji Holo. Dobra, i ostatni, o ile dobrze policzyłem, bo robimy 3 po 3, ale teraz chwilowy chyba zastój.
Energia jakaś tam, ogień. I lecimy. Paldean Wooper, Noibat, Combee, Glimmet, Skiploom, Dendra, Palossand, Delivery Drone w wersji Reverse i Corvisquire w wersji Reverse. To też nie miałem. A wersja Holo Rabsca. Dobra, jesteśmy na półmetku. Energia, Love Disc, Snover, Fletchling, Voltorb, Arctibax, chyba nie miałem, Giacomo, Talonflame, Tandemaus w wersji Reverse i Bombirdier, Mimikyu w wersji Holo. Bulk pięknie rośnie, aczkolwiek tam dużo kart będę miał do podstawowego deku, bo nie kupiłem za dużo boosterów, więc większość tych kart będzie jakby nowa. Tam z ETBK i kilku zestawów się raczej nie uzbierało. Nie wiadomo ile kart. Tego chyba nie miałem. Maschiff, Slakoth, Paldean Wooper, Reversal Energy, Therapeutic Energy, Choice Belt, Tadbulb w wersji Reverse i Magnemite i Spiritomb w wersji Holo. Chyba nie miałem, ale nie jestem pewny. Teraz strona prawa. Karta, karta i mamy tak. Girafarig, Great Ball, Rellor, Quaxly, Pawmo, Tinkatuff, Bravery Charm, Iono jako reverse. Proszę, i mamy to w końcu. Udało się trafić złotą kartę z tego dodatku Super Energy Retrieval. Holo jest Slaking. Bardzo ładna złota karta, ależ ona się świeci. No tak w kamerce tego nie widać aż tak bardzo jak w rzeczywistości. Lecimy z kolejnym boosterem. Kod, jakąś tam energię i lecimy. Marill, Wingull, Pineco, Tinkatink, Setitan, Corviknight, Dudunsparce, Misdreavus jako reverse i Glimmet, Jumpluff jako Holo. I mamy tak, na pewno kod i jakiś tam walcząca energia, Tinkatink, Pincurchin, Makuhita, Magikarp, Gothorita, Honchkrow, Sudowoodo, Gothorita jako Reverse i Pineco Reverse i Veluzy nie miałem jako Holo. Ładna, bardzo ładny art. Ostatnia dwunastka, 2/3 za nami. Kod. Czy to będzie najgorszy booster box na YouTube? Zobaczymy. Clavel, Tropius, Dunsparce, Hoppip, Heracross, Kilowattrel, Azumarill, Tinkatink w wersji Reverse, tak samo Garganacl i Hariyama w wersji Holo. Dobra, Pikachu, ładny arcik, Cufant, Croagunk, Croagunk, Rookidee, Pawmo, Tinkatuff, Bravery Charm, Sprigatito w wersji Reverse i Quaxly i Boss Orders jako Holo. Boss Orders jest oczywiście poszukiwany, ale jako alternate art. No ale niestety to nie jest ten. Ostatni, trzeci z lewej strony. Energia walcząca. Paldean Wooper, Noibat, Combee, Glimmet, Vespiquen, Iono i Boss Orders. Boss's Orders jako wersja Reverse i Sandygast i Squawkabilly jako EX. No w końcu jakiś drop, tylko to jest taki zwykły EX, no ale zawsze drop, to cieszy. Lecimy z prawą, kolejna trójka, kod, energia zielona, Mankey, Delibird, znowu Mankey, Super Rod, Pupitar, Falkner, Seviper, Murkrow jako Reverse i Stadion, Practice Studio, I Slowking jako EX. Ale to jest zwykły EX, no ale do kolekcji. Akurat ten EX mi się średnio podoba. Drugi z trzech. Zastanawiam się, czy Godpacki występują tylko chyba 151, no nie? Bo God Pack to jest ewolucja, a tutaj ewolucji nie ma. Więc tutaj chyba nie ma ogólnie Godpacków. Tutaj lecimy z podstawowymi. Primeape, o, bardzo ładny. Mismagius i Oranguru Reverse plus Frigibax i Garganacl w wersji Holo. Dobra, lecimy dalej. Ostatni, trzeci z prawej strony i zostanie nam później już ostatnia seria. 2 razy po 3. Dobra, Luvdisc, Snover, Fletchling, Voltorb, Proar, ale chyba miałem. Luxio, Luminous Energy, Noibat w wersji Reverse i Fighting Light, to tego nie miałem, na pewno. I Luxray w wersji Holo. Dobra, ostatnie trzy pakiety strony lewej. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj poleci. Na razie mamy 10 dropów, więc powiedziałbym, że no nie za bogato. Zwykła energia. Tak, Magnemite, Falinks, Combee, Jigglypuff, Gothorita, Honchkrow, Sudowoodo, Falinks w wersji Reverse, Setitan też i Wigglytuff w wersji Holo. Dobra, dalej. Kodów się już tu nazbierało. Energia ogień. Tak, Frigibax, Tandemaus, Sprigatito, Magnemite, Naclstack, Calamitous Snowy Mountain, Corvisquire, o, tego na pewno nie miałem, w ogóle nie kojarzę. Weevil jako Reverse, też chyba nie miałem. Corviknight jako Reverse i Orthworm jako Holo.
To takie energie niepotrzebne. Girafarig, Tropius, Great Ball, Hoppip, Grusha, Primeape, Mismagius, Heracross jako Reverse i Reversal Energy, Weevil znowu jako Holo. Nie, wcześniej chyba był Reverse. Ostatni pakiet po lewej stronie. Energy, Energy, Nasil, Nasli, Nimble, Shinx, Rookidee, Artazon, Paldean Tauros, jeden z ładniejszych artów, Practice Studio, Vigoroth jako Reverse i Kombi i Ceruledge jako Holo. Tego nie kojarzę, nie wiem, czy to miałem. Mamy 10 dropów. No to powiem wam, że chyba średnio. Nie kojarzę, żeby ktoś miał 10. 12 chyba widziałem najmniej, albo 11, ale nie kojarzę teraz już. Ale jeszcze mamy 3 pakiety, więc zobaczymy, czy coś dropnie. Larvitar, Deino, Sandygast, Tarountula, Brambleghast, Toxicroak, tego nie kojarzę, Crocalor, Jet Energy, tam chyba już coś będzie. Jet Energy jest jakby reversem i Pawmi. I Lycanroc EX. No i pięknie. Mamy kolejnego dropa po stronie prawej. I fajnie, bo akurat przeglądając karty z tego dodatku, ten EX takich podstawowych EX-ów mi się najbardziej podobał i w końcu go trafiłem. Czy będzie chociaż jeszcze 12 drop? Energia to tam elektryczna. Kleavor, Tropius, Dunsparce, Hoppip, Bombirdier, Flamigo, Paldean Tauros, Paldean Tauros w wersji Reverse, Mismagius w wersji Illustration Rare, czyli jednak, a tu mamy Holo Wigglytuff, czyli jednak się jeszcze coś trafiło, bardzo mi się podoba i ląduje na stronę prawą. No i mamy ostatniego boostera.
Zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Ostatni kod, ostatnia energia, ostatni przewrót, ostatnia wyliczanka. Murkrow, Misdreavus, Sneasel, Gothita, Pelipper, Fletchinder, Vigoroth i pierwszym reversem jest Rookidee, drugim jest Jigglypuff i ostatnia karta Abomasnow w wersji Holo. Tyle reversów, tyle wersji Holo. Sam bulk się też prezentuje bardzo zacnie. No i mamy tak, 12 dropów, czyli po stronie lewej mamy Squawkabilly, Frigibaxa, Skeledirge'a w wersji tutaj bardzo pięknej Alternative Art. Tutaj mamy w wersji Full Art. To była najlepsza paczka i Grafaiai. A po stronie prawej mamy więcej dropów, za to więcej EX-owych, bo mamy 4 EX-y, Quaquaval, Slowking, Lycanroc i Noivern. Z Illustration Rare'ów mamy Mismagius i full artowego Clefairy'a. No i kartę złotą Super Energy Retrieval. W tym odcinku to tyle. Dzięki, do usłyszenia. Cześć!